To i premia odpowiednia. Nie ma Grześka z antenką. To proszę, cisza.
Pozwalasz mu przejść na lewą stronę ekranu. Idziesz z nim tak, tu, potem kawałek. Mamy trzy kamery do dyspozycji, są dwie główne wiodące i dodatkowa taka mała kamera, która umożliwia dziwne ustawienia kamer. Dzięki temu możemy być bliżej psa, biec z nim. No, tak to wygląda technicznie, a, a w praktyce jest tak, że no, czasami musimy oddzielnie grać psa, bo przeszkadza w dialogu aktorów stojących z boku. I wtedy oddzielnie jest grany pies, ma swoją kamerę, trzy kamery i wykonuje polecenia, krok po kroku. No muszę być bardzo elastyczny. E, muszę błyskawicznie podejmować decyzje, gdzie postawić kamerę, gdzie postawić światło, mm, wózek i tak dalej. Te wszystkie elementy muszą współgrać. Musimy bardzo szybko pracować, musimy być dobrze przygotowani. Ja z reżyserem zwykle przygotowujemy się przed zdjęciami. Rysujemy sobie, co jest najważniejsze, jak to potem realizować, żeby na planie nie było sytuacji oczekiwania na nas. Ja sobie nie mogę na to pozwolić, absolutnie nie ma takiej mowy.
Generalnie zawsze stopień trudności jest większy, kiedy na planie są zwierzęta. A w wypadku komisarza Alexa pies towarzyszy nam cały czas i właściwie jest w każdej scenie, więc ten stopień trudności został zwiększony. No i jest to, jest to, jest to, jest to jakaś trudność, jest to problem, z którym się musimy zmagać i wymaga to od nas większego nakładu pracy.
Pies na przykład nie może brać udziału w scenach, w których strzelamy, więc musimy robić sztuczki. Oddzielnie gramy w bliskich planach strzelanie, a oddzielnie gramy psa, który obok przebiega, bo ten pies, żaden z tych psów nie, nie reaguje dobrze na strzał. Ucieka albo wpada w panikę jakąś, więc no, łatwo nie jest.
Spalony człowiek.